Macie chyba pewien problem, bo ściśle współpracowaliście z KOD-em. Mateusz Kijowski okazał się osobą niezbyt uczciwą i mówi, że nie odejdzie.
No ja nie wiem, czy niezbyt uczciwą. Na pewno okazał się osobą, która popełniła błąd taki jak, ja wiem, czego nie popełni żaden doświadczony lider żadnego ugrupowania już partyjnego.
To jest błąd wypłacać sobie tak sowite?
Ale on sobie nic nie wypłacał, wie pani. No, KOD jest organizacją, która zamawia mnóstwo rzeczy, przecież to się z nieba nie bierze, tak? Więc ja rozumiem, że tam jest jakiś, nie wiem, skarbnik, jest jakaś komisja rewizyjna. Ja nie wiem, bo ja do KOD-u nie należę.
Miało to być na usługi informatyczne, a te podobno zabezpieczali sami wolontariusze z KOD.
Podobno, więc tak, no podobno. Ponieważ nie wiem, nie mogę komentować, nie wiem, co znaczy podobno. Jeżeli były jakieś usługi wykonywane i są na to faktury, no to nie będę mówiła o nieuczciwości. Natomiast czy mi się to może mi się podobać bądź nie podobać, to są zupełnie dwie różne kategorie. Ale Mateusz Kijowski, KOD to nie jest tylko Mateusz Kijowski. Z postępowaniem Mateusza Kijowskiego niech się, że tak powiem, barują członkowie KOD-u, a to nie znaczy, że dla nas są z tego jakieś konsekwencje. KOD jest ruchem obywatelskim i my sympatyzujemy, współpracujemy z ruchem obywatelskim. A z Mateuszem Kijowskim współpracują członkowie KOD-u i to w ich rękach leży ocena tego wydarzenia.
Pan Mateusz Kijowski wielokrotnie mijał się z prawdą, mówiąc, że działa jako wolontariusz, że poświęca swój czas społecznie, aby KOD mógł funkcjonować. Dzisiaj okazało się, że pobierał bardzo wysokie wynagrodzenie, bo 15 tysięcy złotych miesięcznie to jest bardzo wysokie wynagrodzenie za to, żeby, jak rozumiem, KOD jakoś funkcjonował, czy za to, że był liderem tej formacji. Są tu dwie sprawy. Jedna sprawa to jest kwestia etyki, czyli zlecanie samemu sobie wykonania pracy i później płacenie samemu sobie za tę pracę ze składek zebranych przez członków KOD-u, a druga sprawa to jest kłamstwo, nazwijmy tą sprawę po imieniu, kłamstwo polegające na tym, że Mateusz Kijowski deklaruje, że działa jako wolontariusz, a okazuje się, że jest sowicie opłacanym funkcjonariuszem. My oczywiście namawiamy opozycję, żeby się odcięła od tego rodzaju działań, dlatego że tego rodzaju sytuacje w ogóle podważają zaufanie społeczeństwa do polityków, do życia publicznego. Natomiast oczywiście no to będą decyzje Platformy Obywatelskiej i Nowoczesnej. Sądząc po dzisiejszej wypowiedzi w czasie konferencji pana przewodniczącego Schetyny, można mieć wątpliwości co do tego, jak będzie to dalej wyglądało, czy rzeczywiście jest Platforma w stanie się odciąć od tych nieetycznych działań. Jeżeli słyszę, że pan przewodniczący Schetyna trzyma kciuki za Mateusza Kijowskiego, no to ciśnie się na usta pytanie, za co trzyma te kciuki? Za to, żeby kolejną fakturę mógł wystawić, czy za co? No, dla mnie sytuacja niezrozumiała, ale to jest sprawa opozycji totalnej.
Sytuacja, w której znalazł się Mateusz Kijowski, jest, jak rozumiem, poprawna prawnie, niepoprawna etycznie. Oczekiwałbym od Mateusza Kijowskiego wyjaśnień. Ja nie jestem członkiem KOD, także to nie do mnie należy ocena. Oczekiwałbym od Mateusza Kijowskiego teraz wyjaśnień i oczyszczenia się z tej sytuacji. Jest ona na pewno niezręczna dla niego. Nie znam wszystkich faktów, nie będę oceniał człowieka po artykułach prasowych, ale to jest czas dla niego, żeby się oczyścił.
Przede wszystkim powinien sprawę wyjaśnić. Myślę, że ta decyzja nie należy do polityków, ani opozycji, ani obozu rządzącego, tylko raczej nie, my nie współpracujemy ściśle.
Ściśle współpracujecie z KOD-em.
Natomiast ta decyzja należy na pewno do członków tego stowarzyszenia, właściwie do jego zarządu, bo to oni podejmowali decyzję, kto zostaje szefem, kto staje na czele, więc myślę, że powinni zebrać się i ustalić, co dalej robić. I to chyba byłoby najlepsze. Nie ma sensu jakoś z żadnej z politycznej strony ingerować w tę decyzję.
Platforma domagała się upublicznienia tych nagrań, a jednocześnie złożyła zawiadomienie do prokuratury, co zmusiło prokuraturę do zabezpieczenia tych nagrań i przejścia całej procedury przed możliwością jej ujawnienia nagrań. To tak chyba trochę dziwnie.
Nie, no nie dziwnie. Platforma przecież nie dla siebie chciała te nagrania, tylko ponieważ odbyło się...
Ale po złożeniu zawiadomienia do prokuratury jest oczywiste, że nagrań się nie da upublicznić.
No ale upubliczniono.
Prokuratura nie może. No ale po jakimś czasie, tak? Natomiast cały czas jeszcze mówicie o tym, że to za późno, że długo żeśmy czekali.
No ale nie, na pewno nie w związku z naszym zawiadomieniem, bo ja nie bardzo rozumiem.
W związku z waszym zawiadomieniem.
Prokuratura jakimś jednym torem pracuje, a opinia publiczna drugim torem ma prawo wiedzieć, co się działo na sali.
Materiały, które są zabezpieczone przez prokuraturę, nie mogą być upubliczniane i to wszyscy wiedzą.
Ale to nie ja zabezpieczałam, tylko prokuratura. Ja tylko chciałam, żeby prokuratura sprawdziła, czy nie doszło na tej sali do złamania prawa. Od tego jest prokuratura, więc takie złożyliśmy zawiadomienie. A czy ona zabezpieczała jakieś nagrania, to ja tego nie wiem. Gdyby odbywało się tak, jak powinno na sali plenarnej, byłyby kamery z sali plenarnej, byliby dziennikarze na galerii, nie byłoby całej tej afery, a Prawo i Sprawiedliwość uchwaliłoby budżet tak, jak chce, bo ma większość.
No jak można to zrobić, kiedy fotel marszałka jest okupowany?
Nie był fotel marszałka okupowany, ja tam stałam, to raz, a dwa, jeżeli nawet, no znamy te zdjęcia, to Fotel marszałka, marszałek w każdej chwili mógł próbować wznowić posiedzenie, nie robił tego, bo natomiast jeżeli w ogóle uznał, że sytuacja, że ma to uniemożliwione, to ma taki instrument w postaci konwentu seniorów.
No przecież znamy te zdjęcia wszyscy.
Wtedy każdy marszałek zwołuje konwent seniorów, mówi: proszę państwa, to są przedstawiciele wszystkich klubów, proszę państwa, jest tak i tak, ja chcę za pół godziny wznowić posiedzenie, wobec tego bardzo proszę jednak, żeby mi to umożliwić. Ustala z konwentem seniorów, przedstawiciele klubów wracają do swoich klubów i
I zeszlibyście państwo? Skończyłaby się ta okupacja?
wie pani, prawdopodobnie tak.
Okej.
Prawdopodobnie tak, dlatego że myśmy stali, bo myśmy czekali, kiedy pan marszałek ogłosi koniec przerwy i wróci na salę.
Złożenie do prokuratury wniosku chyba przez polityków Platformy Obywatelskiej opóźniło udostępnienie tych nagrań.
Uniemożliwiając.
Najważniejsze jest to, że w tej chwili wszystkie nagrania są już dostępne i wszyscy mogą ostatecznie rozwiać swoje wątpliwości. Zakładam, że wśród polityków Nowoczesnej Platformy były takie osoby, które mogły rzeczywiście mieć jakieś wątpliwości. No, w tej chwili mówienie o tym, że nie było kworum na sali, że przepisy zostały złamane, już jest tylko dowodem na złą wolę, no bo już brakiem wiedzy nie można się zasłaniać.
Czy wie pani, ja mogę mówić o podejściu PSL-u, tak? My złożyliśmy swoją propozycję i to jest coś, czego się trzymamy. Natomiast jeśli chodzi o te nagrania, to myślę, że czas działał na niekorzyść PiS-u. Im później był opublikowany, im później były, no ja rozumiem, taka jest jakby linia drugiej strony tego konfliktu.
No ale nie mogli, bo prokuratura miała.
Natomiast
A nie jest tak, że prokuratura nie może upubliczniać, jeżeli bada?
trzeba było od początku ich nie utajniać, zanim pojawiło się doniesienie do prokuratury, opublikować wszystko. Jeśli się nie ma nic do ukrycia, to
No to od razu było. Od razu tego samego dnia.
ja nie pamiętam dokładnie, czy to było od razu tego samego dnia, natomiast tak jak powiedziałem, myślę, że to akurat panu marszałkowi Kuchcińskiemu w tym wszystkim powinno zależeć na tym, żeby to wszystko było jak najbardziej transparentne i żeby się nikt nie mógł do niczego przyczepić.
Ale ja pamiętam. Ale ja pamiętam. Mhm.
Natomiast oglądając te nagrania, no to mam wrażenie, że nie rozwiały one wątpliwości, które były, a pojawiły się nowe wątpliwości. Więc tak naprawdę mimo wszystko chyba pan marszałek nie powinien się ukrywać, tylko raczej spróbować sprostać temu zadaniu i spotkać się również z państwem, żeby złożyć jakieś wyjaśnienie.